Witam Państwa w nowym filmie. Dzisiaj spróbujemy nagrać pytania i odpowiedzi. Przede mną i za Wami, więc zaraz się odwrócę. Morze, więc widoczki mogą być ładne. Powiedziałam, że będziemy próbować, gdyż koło tego pięknego morza jest ulica i jeżdżą nią samochody. Szok. Samochody hałasują, rozumiecie? A tam jest budowa. Czy nie kupiłam... Tu też coś wiercą? Świetnie. Podeszłam bliżej i planuję tutaj gdzieś kucnąć pod murkiem, <laughs> żeby może ograniczyć ten hałas. Także możecie zobaczyć, jak wygląda backstage. Um, no tak średnio. Nie no, będąc w przykucu nie ma światła, więc trudno. Pierwsze pytanie, które mogłabym sama sobie zadać, bo ono naturalnie pojawia się w tej sytuacji. Czy ja ostatnio nie kupiłam mikrofonu? Czy ja nie zainwestowałam naprawdę, jak na sprzęt, dla mnie dużych pieniędzy, na mikrofon? Gdzie on jest? No właśnie, on jest w walizce, gdyż wybraliśmy się na szybki spacer, właściwie na obiad i spacer. Już jesteśmy po obiedzie. Moja córka bawi się tutaj obok na placu zabaw. Jest tam mój mąż, nie panikujmy. Natomiast ja mam jakieś piętnaście minut maksymalnie, żeby nagrać ten film. Więc jeżeli, no i czy ja będę to jadła? Posmarowałam sobie pomadką i teraz, dobra, spróbuję nie jeść włosów. Postaram się. Więc albo się uda, albo się nie uda. Najwyżej dogram już w Polsce. Dlaczego mam tak mało czasu? Dlatego, że mamy samolot. Dzisiaj lecimy o osiemnastej tam z kawałkiem i mamy bagaż, który nadajemy. To nie jest dla nas oczywiste. Zawsze lataliśmy po prostu z plecakami, no bo wiecie, tutaj mieliśmy pełno rzeczy, no to po co? I jakoś tak żyliśmy trochę w Polsce, trochę tutaj. No natomiast teraz już trzeba było trochę wziąć, szczególnie ubrań e, takich, <laughs> powiedziałabym, bardziej letnich. I walizka już czeka, bo tylko wchodzimy, bierzemy i po prostu idziemy do taksówki. E, tak więc już nie chciałam tam wszystkiego wyjmować i miałam nadzieję, że po prostu nie będzie padało. Nie padało, wiało. Magda, skup się. Chociaż w zasadzie padało też. Tam są jakieś chmury. Zobaczymy. Pogoda na ten wyjazd trafiła nam się perfekcyjna. Przez dwa dni z tych czternastu delikatnie padało, ale tyle co nic. Było też pytanie o te okulary. One tutaj mi trochę, nie wiem co zrobiły. Nie umiem nazwać tego zjawiska, które tutaj zaszło po bokach. Nie widzę nawet czy. O, z tej strony bardziej. Tutaj napiszę Wam, skąd je mam, gdyż nie umiem wymówić nazwy tej firmy, mimo że trochę francuskiej krwi we mnie płynie. No ale Nigdy się nie uczyłam francuskiego, tylko że ja już je kupiłam kilka lat temu. Pamiętam, że nagrywałam nawet z tego vloga. Dwa albo trzy. Dosyć losowo będę skakała po pytaniach i trochę też z pamięci, bo nie chcę co chwilę ich, wiecie, szukać na telefonie, a nagrywam telefonem, żeby trochę to przyspieszyć. Czy moje gadanie to przyspiesza? Nie. Najwięcej pytań było o mieszkanie. Czy wynajmujemy je, czy też um, jest nasze, czy je kupiliśmy. Tak więc kupiliśmy je i było też dużo komentarzy, że ale super, <laughs> będziecie mogli teraz sobie latać i to trochę tu, trochę tu. Nie, niestety nie. Nie jest tak kolorowo, bo będziemy je sprzedawać. Trochę nie widzimy sensu w tym, żeby trzymać je. Braliśmy pod uwagę sprzedanie tego mieszkania i zakup jakiegoś mniejszego, o, coś w stylu jakaś tam jedna sypialnia. Na razie tego nie robimy, na razie robimy tylko ten etap sprzedaż i robimy po prostu aktualnie wszystko pod to. Chcemy też wystawić je po prostu w dobrym stanie i nie tylko, żeby o, żeby dostać więcej pieniędzy, ale moje wyrzuty sumienia nie dałyby mi żyć, jeżeli musiałabym ukrywać jakieś rzeczy, które z tym mieszkaniem są nie tak. Więc jeżeli na klatce przeciekała rura jakiś czas temu, jak nas nie było, to musieliśmy się upewnić, czy na pewno dobrze ją naprawili, czy to nie wpływa na nasze mieszkanie, bo częściowo na przykład byliśmy też zalani, więc trzeba było to doprowadzić do końca i potwierdzić piętnaście razy, że to już jest naprawione, że to sobie nie wróci za jakiś czas. Tak więc no, chcemy, żeby to mieszkanie no, było w bardzo dobrym stanie, ale żeby do tego doprowadzić, szczególnie na Malcie, <laughs> to jest długa droga, dużo czasu, dużo pieniędzy, dużo cierpliwości też, powiem Wam, bo no, różnie, różnie bywa. I kolejne pytanie, które tutaj się łączy, to przylecimy tutaj jeszcze i to będzie pierwsza połowa stycznia. Tak więc wtedy myślę, że już się uda domknąć takie już bardziej szczegółowe rzeczy, żeby to też mieszkanie ładnie wyglądało na zdjęciach i tak dalej. No i jakieś tam zainteresowanie już tym mieszkaniem jest, bo sąsiedzi <laughs> polecają po prostu jakimś swoim znajomym, rodzinie, bo to jest fajne osiedle, spokojne, ciche, jest w miarę blisko, tak też pieszo do różnych potrzebnych rzeczy, typu jakiś sklep, plac zabaw, apteka czy szkoła. Tak więc myślę, że będzie dobrze, natomiast też nie chcemy tak robić wszystkiego na hura, nie? Że po prostu sprzedać, dobra, obojętnie za ile, obojętnie w jakim stanie, aż tak nam się nie spieszy.
Nie wiem, czy słyszycie, ale idzie czwórka panów Polaków. Drugie mieszkanie, które myśleliśmy nad zakupem, to mniejsze, żeby trochę tak, wiecie, wymienić. To nie mam pojęcia, bo nie wiem, czy chcemy się po prostu w to bawić. Myśleliśmy, żeby zrobić wtedy z tego albo Airbnb. Właściwie, właściwie inne pomysły już nam um, odpadły, więc tak, Airbnb, no i też, żebyśmy sami mogli sobie um, od czasu do czasu tutaj jeszcze wpadać, chociaż na kilka dni, e, jakiś długi weekend, wakacje i tak dalej. Nie wiem, nie wiem jak będzie. Nie wiem, co mam jeszcze dodać w tym temacie, bo sama nie wiem, jak to będzie wyglądało. Mm, Subskrybujcie, zobaczymy. Nie no, żartuję, nie wiem. Po prostu nie wiem. Było też pytanie, czy Malta to dobry rynek na inwestycje takie właśnie w nieruchomości. I powiem Wam, że jeżeli byśmy tutaj tak długo nie mieszkali, tylko kupowali mieszkanie, żeby, um, nie wiem, no po prostu wpadać co jakiś czas i bardziej je komuś potem wynajmować, to nie chciałoby mi się bawić tak od startu, nie wiedząc, jak to tutaj wygląda. Teraz no już mamy też trochę znajomości, tutaj trochę mamy też pomocy, więc jest trochę łatwiej. Do hałasów dołączył nam pies, więc będę się przemieszczać. Mówiłam o tym rynku nieruchomości. No to tak, ceny są wysokie. I ja wiem, że mieszkania w Polsce też mocno poszły w górę, natomiast tutaj na Malcie nie za bardzo idzie z tym jakość. Wiele mieszkań, które jakoś tam oglądaliśmy, no po prostu było takie, wiecie, żeby chyba wszystko zburzyć i zacząć od początku e, budowę. I to są w ogóle takie wyposażenie e, mieszkania na Malcie. Na Malcie nie ma Ikei. Ciężko zrobić to po taniości. Mamy też znajomych, kilka rodzin, które zdecydowały się na zakup mieszkania w ostatnich dwóch, trzech latach. No i mówią, że byli zaskoczeni, jak duże są to kwoty, że chcąc zrobić gdzieś jakąś kuchnię na zamówienie, jakieś meble na zamówienie, no to często jest to powiedzmy cena w Polsce razy kilka, razy dwa, razy trzy, razy cztery. Pamiętam też, jak szafkę, taką pod umywalkę nam tutaj wycenili na, uwaga, uwaga, pięć i pół tysiąca euro. Coś muszę dodawać? No nie wzięliśmy tej szafki, to chyba, nie wiem, ze złota musiałaby być. Ludzie po prostu często robią tak, że żeby trochę ciąć te koszty, zamawiają różne meble z Ikei z Sycylii, bo jest najbliżej. Są firmy, które zajmują się czymś takim, ale oczywiście oni też biorą prowizję, więc to nie są takie ceny, jak my znamy. Osoby z Polski też mm, zamawiają z Polski, w sensie z Ikei z Polski i zamawiają transport na Maltę.
E, bo IKEA po prostu w Polsce jest jeszcze tańsza niż we Włoszech. Tak przynajmniej mówili. Nigdy nie robiłam jakiegoś porównania. I no wyposażenie takiego mieszkania od zera, no to trzeba liczyć więcej <laughs> niż nam się wydaje. A ceny nieruchomości możecie też po prostu znaleźć w internecie. Często są, co prawda, to takie dosyć stare ogłoszenia, natomiast nowsze też się pojawiają. Są różne też grupy na, na Facebooku, gdzie ludzie starają się e, posprzedawać. Było też kilka pytań, czy nie żałuję tego, że jednak się przenieśliśmy. Po tym, jak tutaj właśnie wróciłam i też, no wiadomo, wracają wspomnienia, plus pogoda, no idealna nam się trafiła. I nie, myślę, że ja i córka jesteśmy mocno po tej polskiej stronie. Mój mąż ma takie, ach, że tak to było fajnie, a może jakoś się uda to połączyć, trochę mieszkanie tu, trochę tu. No ale wiecie, z dzieckiem to jest już zupełnie coś innego i wiedzieliśmy, na co się piszemy. Tak więc no, ona potrzebuje jakiejś stabilizacji. Jej się bardzo podoba w Polsce, że ma dziadków, kuzynów, wiecie, koleżanki właśnie tam z Polski, że w przedszkolu też znalazła nowe znajomości. Także no, no i jest dobrze. Wiadomo, że ch- chciałoby się tak tutaj trochę częściej może poprzylatywać. Zobaczymy. Um, no następny już wypad jest tam za miesiąc z kawałkiem, więc na razie się jeszcze nie żegnamy. Były jeszcze chyba dwa pytania o aktualne miejsce zamieszkania, czy mieszkamy z rodzicami, więc aktualnie mieszkamy z moimi teściami, rodzicami mojego męża. Mieszkamy w Gdyni, natomiast to jest taka końcówka mieszkania tam. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że w ogóle mieliśmy taką możliwość. Jest to na pewno bardzo pomocne, plus moja córka, to tam wiecie, nie? Dla niej to ona mogłaby tam już zostać. Jeżeli chodzi o to, po co w ogóle przylecieliśmy teraz na Maltę, bo tam nie było pytania, tam był taki, taki przytyk dosyć duży, ale zapamiętałam. Tak więc no, przede wszystkim chcieliśmy tutaj przylecieć, żeby właśnie posprawdzać takie bardziej sprawy remontowe. Tutaj jak nas nie było, trochę się działo w naszym mieszkaniu. Też mamy dosyć dobry kontakt z sąsiadami i też sobie pomyślałam, wiecie, że chciałabym mieć też takich sąsiadów w Polsce, bo nigdy nie miałam, że spotykamy się, nasze dzieci się ze sobą bawią, mamy klucze do mieszkania, możemy po prostu tak na siebie liczyć w dwie strony i jest to na pewno bardzo pomocne, więc jak tam na klatce był ten problem, problem z rurą, no to też sąsiedzi pilnowali, żeby nie tylko u nich w mieszkaniu było wszystko ok, ale też u nas.
Więc no, duża pomoc, że nie musimy tak latać w te i we w te. No i to był taki pierwszy argument za tym, żeby tutaj przylecieć właśnie teraz. Tylko że mogliśmy przylecieć na trzy cztery dni, a wydłużyliśmy sobie to do dwóch tygodni, no bo ta pogoda. No po prostu zrobić sobie trochę taką przerwę. Ta przerwa była trochę bardziej intensywna niż zakładaliśmy. Nasz harmonogram był napięty. Ja w ogóle sobie zakładałam, że o, ale sobie ponagrywam, w ogóle będę dużo filmów wrzucała i, i na YouTube'a, ale też na te inne platformy. Była wizja, przyszło życie. Moje oczekiwania były bardzo optymistyczne, natomiast życie pokazało, że, że nie bardzo, <laughs> nie bardzo. I powiem Wam, że jeżeli nawet nie mam czasu, żeby nagrać film taki poza domem, no bo jednak w domu tam um, włączyć kamerkę to jest coś innego, ale tak, żeby gdzieś pojechać i coś nagrać, jeżeli nawet na to nie mam czasu, to znaczy, że w moim życiu się dużo dzieje. Nawet jeżeli nie mówię tutaj o tym, to, to się dzieje. Natomiast już za bardzo niedługo lecimy, myślę, na takie jedne z wakacji życia. Mam nadzieję, że tak to właśnie wyjdzie i że tam już nie będzie za bardzo obowiązków, tam będą tylko przyjemności i po prostu przede wszystkim głowa, wiecie, o, trochę odpocznie. No bo nie ukrywam, że dosyć mocno nie chcę takiego życia w pędzie, takiego, wiecie, dzień za dniem i od rana do wieczora coś trzeba ogarniać, ogarniać i Mm-mm. Bardzo sobie cenię spokój i przede wszystkim taki brak stresu. Na mnie stres fatalnie wpływa i ja to od razu czuję wręcz takie bóle, szczególnie właśnie w okolicach węzłów chłonnych. Ja nie wiem, co z tym jest, ale powiem Wam, że miałam taką mega niefajną sytuację, bo nie mogłam wykonać jednego zlecenia, nie z mojej winy, tylko mm, z winy firmy kurierskiej, która mi nie dostarczyła paczki i mimo tego, że to nie była moja wina i ja sobie z tego zdawałam sprawę, to bardzo się zestresowałam, że no jednak ja tego zlecenia nie wypełnię i mam podpisaną umowę i mam e, konkretne daty e, w tej umowie, wszystko jest zawarte i mm, miałam dużo stresu przez jakieś dwa dni. E, koniec końców to w ogóle to dosyć dziwnie się rozwiązało, ale dobra, już nie wchodźmy w to. Natomiast ja bardzo dawno aż tak się nie stresowałam i dopiero zdałam sobie sprawę, jak Źle to na mnie wpływa. Ja nie tylko miałam nerwobóle, ale ta strona, gdzie były nowotwory, e, tak jakby ona zareagowała. Bolały mnie i węzły chłonne, e, bolała mnie klatka, tak tutaj właśnie, gdzie był ten pierwszy nowotwór, e, bolał mnie obojczyk, to mi w ogóle promieniowało jeszcze tak tutaj na ten drugi. E, no po prostu odczuwałam mocny fizyczny ból, no przez stres, bo nic innego się nie działo. Tak więc e, trochę mój organizm jakby dawał znaki, nie? Że okej, odpuść, dobra, no nie wypełnisz umowy, świat cię nie zawali, nie? Że przynajmniej nie masz nowotworu. Jeszcze o tej kontroli to już Wam opowiem w Polsce. Teraz się żegnam, bo tutaj robi się głośno. No i widzimy się już w Polsce. Pa, pa.